Siema, jestem T three Q S, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy już drugi odcinek Age of History dwa. Ja nagrywałem, ale coś nie chciało się zapisać, chciało, dopiero niedawno zauważyłem. Dania nam wywo- wywołała wojnę. Musimy trochę sobie... Ale jest bardzo ciężko z Danią, bo trochę już walczy. Trochę wojska dużo dosyć straciłem. Tam przyrost. Tutaj weźmy też. Trzeba tutaj poprawić, ale to sobie później poprawiamy, bo teraz potrzebuję. Jeszcze raz przepraszam, że zaczynam od tego momentu, kiedy biję się z Danią, ale nagranie z niedawno zauważyłem, że nie nagrywało się i muszę tak zacząć od tego niestety. Ale weźmy tutaj, przenieśmy tutaj na tą wyspę wszystkie jednostki. Ukraina chyba nam pomaga, ale nie jestem... Tak, mamy Polska i Ukraina, dobra. Czyli oni nam pomagają. Mamy tutaj dwadzieścia dwa tysiące wojska. Weźmy jeszcze, zrekrutujmy więcej, bo oni są dosyć potężną mają armię, zauważyłem. Weźmy jeszcze, nie wiem, rozmowy pokojowe, spróbujmy normalnie zapokoić to wszystko. Rozejm dajmy. I Ukraina cały czas się nie zgadza. Będzie trochę ciężko, nie wiem, plądruj, sobie weźmiemy coś. Weźmy jeszcze tutaj sobie z Chojnic trochę wojska. Weźmy sobie tutaj utrzymanie wojska trochę, żeby więcej pieniędzy nam przychodziło cały czas. Trochę jeszcze weźmy ze Szczecina. Cały czas, wszystkie tutaj na wyspę. O Jezu, zapomniałem, że oni też mogą atakować nas. Uuu, trzeba z Bydgoszczy trochę zrekrutować. Dobra, my nie mamy tutaj już za bardzo jak się broni, będzie nam, przejmują nam teren cały czas. Ym, tutaj będziemy musieli jakoś to poprawić, ale będzie bardzo ciężko. Na razie to w sumie nie jest aż tak ciężko, jak się wydawało. Raczej to sobie odbijemy na spokojnie. Tu powinniśmy odbić na spokojnie. Tutaj sobie odbijemy te rejony. Tutaj mamy odbite, tu też mamy odbite, tu też, tu też. Dobra, mamy poodbijane trochę terenów. Tutaj trzeba też trochę zrekrutować, w razie co jakby chcieli nas podbić dalej. Ale będziemy mieli raczej tutaj wszystko podbite. Dobra, mam, mamy odzyskany cały teren Polski, jaki był.
Trzeba trochę tutaj poustawiać, bo widzę, że oni lubią nam niespodzianki robić. Ale spróbujemy w sumie do... Prze... Spróbujemy przejąć stolicę ich. Mamy przejętą stolicę ich. Z Szwecją mamy słabe, ale poprawmy relacje, bo mi się nie, nie chce bić się na razie z nimi. Tutaj weźmy może... Dobra, dajmy całe, bo nie wiem, ile oni tam wojska mają. Mają mało wojska, dobra. Tutaj też weźmy. O, oni przyjęli z powrotem, to weźmy po połowie, weźmy tutaj połowę, tutaj trochę i idźmy dalej z tą częścią. Tutaj. No właśnie, oni będą chcieli tak po połowie, ale ja sobie tutaj już przyjąłem z powrotem to, co odzyskali. Tutaj też po połowie dajmy. Tutaj weźmy, przynieśmy od razu ich tutaj na górę. Dobra. Będziemy raczej, raczej Danię sobie na spokojnie... Nadusię za szybko spację. Ra-, Danię raczej na spokojnie sobie przeje-, przyjmiemy. I będziemy mieli kolejne terytorium. Dobra, Ukraina sobie tutaj wzięła, widzę. Ale mamy całe terytorium. Dobra, Dania się poddała. Możemy sobie... Weźmy tą wysepkę. Dania ma sześć punktów tylko. Dania ma tylko sześć punktów. Bo mogę zrobić... Nie, nie mogę już nic więcej zrobić. Mm, dobra, dajmy może... Zostawmy może Ukrainie ten teren, bo mam jeszcze cztery punkty, ale dobra, zostawmy ten Ukrainie teren po prostu. Dobra, pokonaliśmy Danię. Jeszcze raz przepraszam, że od tego momentu zaczynam, ale nagranie się nie zaczęło nagrywać. Ale nic się większego nie zmieniło, bo wszystko tak jak zostało, tak jest, tylko że Dania wywołała nam wojnę, jest tylko to się zmieniło. Ale widzę, że wszystko już jest dobrze. Mamy... Nie mogę poprawić relacji tutaj. Mm, tutaj weźmy, poprawmy relacje z nimi cały czas sobie poprawiamy. W sumie idę na Łotwę i Litwę. Trzeba ich przejąć. Ciul z tym. Trzeba ich po prostu przejąć, żeby podbić całą Europę. Trzeba podbijać powoli i tyle. Nie ma co się zatyczkować, jak to się mówi. Poprzenie, przenosimy ich wszystkich. Ojej, co jak to? Dobra. Sobie trochę skipujemy tutaj. Mam nadzieję, że w tym czasie nikt tam wojny nie wywoła. Polska jest taka, nie jest zła Polska. W sumie z Danią sami byśmy sobie poradzili, ale Ukrainę wezwałem w razie co, żeby nam pomogła. Mamy kolejny punkt technologii.
Nagrywam kolejny odcinek, bo tam coś się usunęło, a powiedziałem, że zostawiliście tyle łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. I kolejny odcinek wleci, jak znów zobaczę, czy wam się spodobała ta seria. Dobra, teraz sobie zaatakujemy sobie... A zaatakujemy sobie Litwę za chwilę, zaatakujemy, tylko będzie trzeba trochę wojska garnąć, bo trochę mało ich jest. Dobra, mamy trochę. Sobie poprzenosimy ich. Dobra, tutaj sobie tak przenieśmy ich. Dobra, mamy. Dobra, sorry, ale trzeba was zaatakować. Sobie tu oni mają z tymi, to weźmy pakt o nieagresji. Sobie podpiszemy, dobra, podpisaliśmy pakt o nieagresji. Teraz sobie weźmy, nie wiem, badania sobie zwiększmy, badania sobie zwiększmy. Teraz sobie yy, wywołaj, wypowiedz wojnę, znaczy, wywołaj. Mm. Sobie atakujemy wszystkim, co mamy. Przejęliśmy na spokojnie, prawie na spokojnie. Tylko nie wiem, czemu całe wojsko nam poszło w tym miejscu. Sobie weźmy, jeszcze raz przejmijmy tu. Tutaj sobie po połowie damy, tu też po połowie damy sobie mniej więcej. Żeby jak najwięcej te, yy, jak najwięcej. O, tutaj ile mamy wojska będziemy mieli, dobra. Będą otoczeni, nie będą mogli dalej pójść, bo będą cały czas otoczeni przez nasze wojsko. Cały czas sobie przegrywają. Dobra, my sobie na spokojnie sobie tutaj przyjmiemy te tereny. Dobra, wzięliśmy tereny. Rozmowy pokojowe zabieramy wszyściutko. No i mamy Polskę większą. Jeszcze sobie od razu weźmiemy Łotwę, sobie zaatakujemy, jak już tutaj jesteśmy z góry. Nie będziemy czekać na nic. Sobie automatycznie sobie tutaj poprzenoszę wszystkie wojska, żeby były jak najwięcej tutaj. Sobie za chwilę sobie ten przyrost poprawimy, tę populację, jest niska stabilność, albo sobie teraz poprawimy. Poprawimy sobie teraz. To co się da, sobie poprawiamy, dobra. I od razu tutaj z kim oni mają sojusz, z Portugalią, Włochami, to sobie tutaj damy Portugalię. Atak o nieagresja, nie mogę wysłać, bo nie mam punktów, teraz będę mógł sobie wysłać. Pakt o nieagresji, nie podpisali paktu o nieagresji, ale oni wątpię, żeby nas zaatakowali. Czy Ukraina sobie z kimś walczy? Nie, Ukraina z nikim nie walczy. Dobra, co sobie zaatakujemy Łotwę po prostu. Co będzie, to będzie. Najwyżej nasz wszyscy zniszczą. Polska zniknie z mapy.
I sobie atakujemy wszystkim, co mamy. Raczej tu też powinno szybko pójść. Wątpię, żeby Łotwa miała jakieś dobre wojska. Bynajmniej dużo tych wojsk. Jedynie jak mają gdzieś ukryte wojska, no to oni. Tutaj nie przemyślałem, że mogą tu nas zaatakować. Ale tutaj za chwilę sobie naprawimy, bo zrekrutujemy sobie trochę wojsk w tych rejonach. Tak zrekrutujemy i ich przeniesiemy tutaj. Będziemy atakować dalej, będziemy iść w górę, nie będziemy się cofać. Bo oni sobie tutaj powinni poradzić. Dobra, to oni sobie tutaj przejmą z powrotem te rejony, tylko ty będziesz musiał się trochę, wy będziecie musieli się trochę najlepiej cofnąć. Widzę, że oni będą próbowali odzyskiwać te rejony, co utracili. No właśnie. Ale ja tutaj przewidziałem to i raczej ich tym, no tego nie przewidziałem akurat. Ale tutaj sobie ich zniszczymy. Tutaj sobie musimy zrekrutować też wojska naokoło. Więc zrekrutujemy przy okazji. Dobra, i tutaj sobie weźmiemy tu, bo tutaj będą, wszędzie są otoczeni, czyli nie mają już prawa w ogóle gdzieś dalej pójść. Oni tutaj w ogóle nie atakowali nas, ale ja z nimi zaatakuję i mamy już całą, całą Łotwę mamy przejętą. Mamy całą Łotwę przejętą. Teraz tak Polska wygląda. Idziemy chyba od razu w Estonię. Myślę, że będzie to dobry pomysł, żeby pójść od razu w Estonię. Mamy tutaj Estonię, sobie weźmiemy wszystkie wojska, przeniesiemy na górę. Trochę tych wojsk tu jest, widzę. Ale tutaj będzie dobrze. Tu cyk, pyk. Tutaj też przeniesiemy. Zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. Dobra, myślę, że jeszcze te wojsko sobie przeniesiemy tu, bo tu jest najmniej. Ale też raczej to szybko powinno pójść. Dobra, weźmiemy sobie przyrost populacji, poprawimy. Sobie od razu to, co się da, to sobie poprawiamy. Chyba jest na razie, idzie dobrze. Tu są podbite, ale tutaj sobie weźmiemy farmy, sobie pobudujemy za chwilę, jak sobie z Estonię podbijemy. I od razu z kim Estonia ma z Belgią, to spróbujmy z Belgią, weźmy pakt o nieagresji. Spróbujemy, żeby mi tutaj nie atakowali i mamy dobrze. Poprawimy sobie relacje. Sojuszu na razie nie mogę z nimi wziąć, ale mamy przyjazne państwo. Ale sobie Estonię i tak czy siak zaatakujemy. No bo trzeba wziąć jak najwięcej terenów. Sobie atakujemy. Estonia też wątpię, żeby jakieś miała potężne wojska. O, tutaj trochę miała, tu też trochę miała. No to się trochę jakby przeliczyłem.
Czy będą mieli dużo tu wojska? Nie, nie mają tutaj dużo wojska. Mieli dosyć mało tych wojsk. Jeszcze tą wysepkę mają. Będzie trzeba przejąć tą wysepkę jeszcze, przenieść do tutaj. To by zaatakowaliśmy i mamy całą y, Estonię już mamy przyjętą. Polska tak aktualnie wygląda. Jest dobra Polska. Rośniemy potęgę. Będziemy, spróbujemy podbić całą Europę. Jest to do zrobienia. Tutaj widzę, że na razie Ukraina tylko przyjęła te białoruskie tereny i nic więcej tutaj nie przejęła. Dobra, bym chciałem tam, na początku mówiłem, że zaatakujemy Węgry, ale jak gdy przygotowywaliśmy się na Węgry, zaatakowała nas Dania. I chyba możemy teoretycznie wrócić na Węgry, żeby zaatakować ich. Tutaj w górę nie ma sensu na razie w ogóle iść. Tutaj widzę, że im się nie podoba to. Tutaj nie ma sensu na razie w górę iść. Tutaj sobie poprawiamy relacje. Tutaj sobie poprawimy. Tutaj mamy nawet dobre relacje, nawet, nie wiem, za chwilę nawet będzie można sojusz wziąć z nimi. Dobra, weźmy sobie, wróćmy w sumie na dół i zaatakujmy w sumie te Węgry by się zaatakowało, potem by się przeszło na... Na dół byśmy przechodzili po prostu, by było dobrze, tylko weźmy Turcję, poprawmy relacje, bo jak mamy wejść w dół, to, to oni tutaj nam nie będą groźni, tylko ewentualnie Rumunia może być groźna, ta Turcja teoretycznie i tutaj sobie mogą oni stawiać opór. Tutaj widzę, że im się coś nie podoba, ale nie interesuje mnie to, że im się coś nie podoba. Weźmy, przejdźmy na te Węgry w sumie. Zaatakujemy Węgry sobie teraz, żeby przyjąć jak najwięcej terenów jeszcze w tym odcinku. W tym odcinku jeszcze spróbujemy sobie podbić te Węgry. Jeśli się uda nam. Co tutaj mamy? Niska inflacja. Tutaj muszę popotwierdzać, dobra. Belgia przyjazne. Może sojusz będzie można jeszcze z nimi, nie będzie można sojuszu, a z nimi będzie można sojuszu, jeszcze nie będzie można sojuszu, dobra. Sobie możemy poprawić relacje z nimi, z nimi też. O, wi-, albo wchodzimy na Niemcy. Bo mają wojnę z Francją, to możemy w sumie na Niemcy wejść. Głupi by nie skorzystał w sumie. Wchodzimy na trzeciego. Dobra, weźmy tutaj, zrekrutujmy jak najwięcej wojsk. Wchodzę na Niemcy. Ja wchodzę na Niemcy w tym momencie.
Brak ruchów. Głupi by nie skorzystał, żeby nie zaatakować od razu Niemców. Jak tutaj mamy... Tutaj będziemy mieli dosyć dużo wojska. Dobra. Niski poziom populacji, ale gdzie tutaj mogę? Nic na razie nie mogę dać, bo wszystko mamy. Dobra. Sobie trochę pominimy. Dobra, atakujemy. Wchodzimy pierwsi na Berlin. W sumie wezmę sojusznika, czemu by nie. I wchodzimy. Atakujemy. Wchodzimy na trzeciego. Wchodzimy tutaj na trzeciego. Tu nie będą Niemcy w ogóle mieli, bo nie będą się spodziewać, że nagle Polska ich zaatakuje z pleców. Dobra, atakujemy. Cały czas atakujemy. Dobra, zobaczymy, czy... O, tutaj trochę wojska mają, ale Polacy sobie da- poradzą z nimi, bo tu nie było dużo wojsk. Tutaj sobie Francja nie chce wejść, nie te rejony. Tutaj sobie podzielimy trochę. Ja bym chciał tą górną część trochę. O, trochę tutaj widzę, że Niemcy poodzyskiwali, ale że skończyli wojnę w takim razie z Francją? Nie, są jeszcze z Ukrainą, bo Ukraina do nas leci. Dobra. Tutaj mamy... U, trochę Francja mi tutaj zepsuła zabawę. Tutaj chciałem wlecieć trochę inaczej, ale widzę, że trochę Francja mi tutaj... A, bo tutaj Niemcy mi atakują. Bo oni odzyskali te tereny, widzę. Dobra. To ja bym chciał te rejony od was. Rejony, rejony. To tego też bym chciał, to też bym chciał i to też bym chciał. Tylko tutaj dajmy sobie po połowie, żeby jak najwięcej... O, hmm. Lipsk od... O, ty. Trochę odparli się. Weźmy, zrekrutujmy w takim razie. Tutaj po połowie dajmy. Tutaj też. Tutaj widzę, że trochę pozyskiwali tych rejonów. O, trochę tutaj widzę, że nas będą bronić się. Ale dlaczego Ukraina mi to przejęła? A no tak, bo ja przecież ich wzwałem na sojusz, żeby mi pomogli. Ale to damy im trochę inny teren, bo tego terenu nie chciałbym im dawać.
Tutaj damy całość. Tutaj też będzie trzeba dać całość. Dobra, praktycznie całą już mamy. Dobra, koniec z Niemcami. Rozmowy pokojowe. Najbliżej naszej granicy chciałbym. Jak najwięcej. Mamy czterdzieści dwa jeszcze trochę. Damy morze sobie, weźmy dostęp do morza. Ukraina sobie ten teren wzięła, no dobra. Niech sobie weźmie wtedy ten teren. Ja mam pięć tylko jeszcze gwiazdek. Czyli będę mógł sobie... Dobra, tą sobie wezmę tę prowincję. Taka Polska będzie, dobra. Może być. Wyślij żądanie. Żądanie. Dobra, mamy? Chyba mamy. Czemu Ukraina odrzuciła propozycję? A, bo Niemcy tutaj nagle... Rozumiem, że Ukraina chce jak najwięcej terenów, dlatego odrzuciła propozycję. No dobra, no. Ja tam mogę atakować ich. Bo mam dosyć wojsko. Dosyć dużo wojska mam, no to na luzie sobie można ich zaatakować. Sobie będziemy przyjmować tereny. Ich tutaj sobie weźmy na górę. O, tutaj mam pięć tysięcy wojsk. Czemu ja z nimi nie jadę w ogóle nigdzie? Mhm, tutaj trochę widzę, że nas trochę jakby odzyskali to, co nie mieli odzyskać. Dobra, ale to się przejmie na luzie. Tutaj sobie cyk przyje-, przyjmiemy, tutaj po połowie, tutaj lecimy dalej. Tutaj sobie tak zrobimy, tutaj po połowie sobie też damy, żeby tam pomogli, bo tam mamy tylko cztery jednostki. Mm, tutaj mamy przyjęte, tutaj będą przyjęte. Dobra, wszędzie będziemy mieli przyjęte, bo raczej nie odzyskają nic. O, tutaj trochę tak na górze. Mogą tu trochę odzyskać terenów, ale ja sobie tutaj szybko wlecę. No właśnie, tutaj trochę terenów mogą odzyskać, ale ja sobie tutaj na luzie będę mógł odzyskać te tereny. Bo sobie tutaj po połowie wejdę, tutaj też po połowie wejdę i tutaj sobie też po połowie wejdę i raczej wygram to. Wygrałem. Dobra. Nie ma Niemców już. Teraz rozmowy pokojowe, rozpocznij rozmowy pokojowe. Jak najwięcej po prostu poproszę terenów. Jak najwięcej terenu, na pewno dostęp do morza bym poprosił.
Jeszcze mam sześćdziesiąt. Całego nie dam rady przejąć. Ale tutaj dół bym chciał. Jeszcze trójkę mam. Dobra, trzech nie wykorzystam nigdzie. Ale taka Polska może być wtedy. Wyślij żądanie. Te- Teraz zaakceptują, zaakceptowali teraz, dobra. Teraz weźmy sobie na badania, dobra. Tak Polska wygląda. W tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, odcinek drugi. Jeżeli chcecie odcinek trzeci, to zostawcie łapkę w górę. Ja będę się żegnał w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć w kolejnym odcinku.